Wyobraźmy sobie, że jest 11 listopada 1918 roku i istnieje internet, a więc i Facebook. I otwierasz pocztę e-mailową i masz informację z Facebooka. Tomasz, ominęły cię niektóre popularne wydarzenia. Oto niektóre zdarzenia na Facebooku, których mogłeś aż nie zauważyć. Polska zmieniła status, jest teraz niepodległa. Masz oczekujące powiadomienia. Pierwsza kadrowa chce dołączyć do grona twoich znajomych. Użytkownik Piłsudski zamieścił zdjęcia lub inne treści na Facebooku. Użytkownicy Paderewski, Długoszewski lubią zdjęcie użytkownika Piłsudski. Użytkownik Paderewski skomentował status użytkownika Polska. O ja! Użytkownik Lenin skomentował status użytkownika Polska. Błahaha i co oni zrobią z tą niepodległością? Tomasz, Józef Piłsudski i inni 132 są teraz znajomymi. Ignacy Paderewski został oznaczony w elemencie zdjęcie użytkownika Józef Piłsudski z użytkownikiem Bolesław Wieniawa Długoszewski. Józef Piłsudski lubi Wstawaj szkoda dnia. Ignacy Paderewski korzysta obecnie z serwisu Facebook w języku polski. Liczba osób, które lubią Polska 38 milionów. Tomasz, Polska chce dołączyć do twoich znajomych. Potwierdź. Potwierdzam.